Platforma montowana jest na zbrojonej płycie betonowej. Na cokole środkowym montujemy obrotnicę, na cokołach zewnętrznych montujemy 12 kół jezdnych. Obrotnica spoczywa na 6 specjalnych zestawach kół jezdnych. W osi obrotnicy będą poprowadzone media zasilające przyszły dom obrotowy. Następnym etapem jest montaż zewnętrznej belki nośnej z zębnicą. Prefabrykowane kratownice spawane centrują ją w osi obrotu i są skręcane. Precyzyjny montaż ułatwiają ograniczniki na belce zewnętrznej. Na kratownicach przyklejana jest mocna membrana paroprzepuszczalna. Następnie montujemy belki drewniane pełne lub dwuteowe, np. Firmy Steico. Układ napędowy widoczny jest w prawym dolnym rogu zdjęć. Układ napędowy dociskany jest do zębnicy w celu eliminacji luzów. Po ułożeniu ocieplenia platformy pokrywamy ją sklejką wodoodporną lub impregnowaną płytą OSB. Powierzchnia platformy wynosi prawie 35 m2. Postawić można dowolny dom w konstrukcji szkieletowej o ciężarze do 8 ton. Konstrukcja owalna lub wielokątna da nam do 28 m2 powierzchni użytkowej. Dom o podstawie kwadratowej będzie miał około 18,5 m2. Powierzchni użytkowej możemy ją zwiększyć poprzez wykusze okienne lub zadaszony taras.